Ami nic o tym nie wie. To tyle spontaniczny pomysł. Ja nie wiem, jak ja to zrobię. <laughs> Że on dalej nie wie, bankrutuję. Ja nie chcę zbankrutować. Widzowie, to jest straszne. Okej, hej, cześć, witajcie. Z tej strony TheNeon. A dzisiaj, nawiązując do poprzedniego odcinka, którego macie tutaj, nie będzie nic związanego z Pepsi. Nie no, żartuję. Dzisiaj mam pewien koncept, który może się bardzo spodobać Amiemu, ale to na razie bo Ami nic o tym nie wie. A wy, widzowie, się dowiecie mniej więcej teraz.
Dobra, a dzisiejszym tematem odcinka jest to, że za każdym razem, gdy Ami mnie rozśmieszy, będzie dostawał 10 zł blikiem. Tak więc oglądajcie. A i zachęcam do komentowania, lajkowania i subskrypcji tego kanału. No i widzimy się.
Dobra, jak już wiecie, to kontynuujemy. <laughs> On dalej nic nie wie. I to jest właśnie najlepsze. No, także tego. Jak tam, Ami, u ciebie? Opowiadaj, co tam, jak tam? <laughs> On nie wie, co dzisiaj robi. To jest właśnie najpiękniejsze. To jest najpiękniejsze. W tym wszystkim. Trochę się nie... Trochę przyznam szczerze, że to jest na tyle spontaniczny pomysł, że ja do końca też nie wiem, jak to ugryźć. Ale mam pomysł. Jak to ugryźć, co ugryźć i tego typu, co nie? Dobra, chodź, Ami, idziemy. Idziemy. Zobaczysz. <laughs> Się przejść idziemy. Ogólnie to tak jeszcze... <laughs> Ajajaj. <laughs> Okej. Ogólnie tu mogła być promocja pewnej aplikacji bankowej, ale nie będzie. Nie płacą mi, nie? Do także tego. Ogólnie gdzie ja cię mam? Ogólnie to będę musiał potwierdzenie potem dać. Ja nie wiem, jak ja to zrobię. Ej, teraz sobie zdałem sprawę, że nie wiem trochę, jak ja to zrobię, ale trudno. Dobra. Ogólnie to inspirowałem się pewnym czymś, pewnym kanałem i pewną ogólnie, w sensie inspirowałem się w tym, co robię dla Amiego. O. O. Dziękuję.
Się trafiło. Powinno się pojawić. Chociaż mój śmiech powinien się pojawić. Ja cię prowadzę w pewne miejsce. I ty ciekaw jestem, kiedy ty się zorientujesz, co ja robię. Bo nie bez powodu co 5 sekund wyjmuję telefon. Ej, widzowie, wiecie, że on dalej nie wie, co nie? Genialny po prostu. Genialny inaczej jestem, genialny inaczej mi widzowie. Ej, dobra widzowie, mógłbym wam powiedzieć, co? Idź przebitki nagrywać. A, dobra. Ogólnie to za każdym razem, gdy on mnie rozśmieszy, dostaję dychę. I ja mu wysyłam na konto. No. <laughs> No to... Co ja mogę? Jezus. On jest po prostu niemożliwy. Kiedyś przez niego zbankrutuję. <laughs> No dobra, to... Ale kurna, tu są dużo... Ty, ale tam będziesz miał do blura cały telefon. Bo tam są numery, stary, o to chodzi? No. <laughs> Nie, bo tam są numery i byłby przypał duży, bo tam jest na przykład twój prywatny numer.
NANI?
No i rozśmieszył, no nie mogę. Co za chłop. Ty, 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 ta, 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 ta. Wiecie, o, tak zrobię. <laughs> Gdzie nie było tego widać totalnie. Wiesz, coś smutne? Za każdym razem, gdy mi telefon wibruje. <laughs> Jezus Maria, przenajświętsza zawał. To się nie liczyło. To się nie liczyło, widzowie. Ja tu zawału dostałem i to nie przez Amiego, więc no. Ami! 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 Auto! Auto, di auto!
And I'll heal you.
Di auto! Jezu, sam się rozśmieszyłem. Zobaczysz, o co chodzi. Nagrywaj dalej. Bo to jest plan. Tak, wszystko jest do filmu. Cały czas jest do filmu. Ej, ogólnie nie wiem, co się dzieje, ale jest mnóstwo psów. Czy ty możesz? Czy ty możesz? Kurczę, jak nie trąbienie, to psy. Jak to wygląda? Ogólnie Ami za niedługo się dowie, co jest dzisiejszym clue odcinka. Auto, auto! Głównie dlatego, że nie chcę zbankrutować przez ten odcinek, ale no. Ja też, Ami, ja też. Ja jestem zgrzany jeszcze z innego powodu. To się dowiesz już na placu. <laughs> Jezu, myślę, że nie mogę z niego, no. No nie mogę z niego, no. Nie mogę po prostu z tego Amiego, no. Naprawdę. Nie wiem, jak ty to udowodnisz, ale ja nie mogę robić screenów, ale trudno.
Nie mogę z niego, no. Widzowie, to jest straszne. Nic, ale nic. Po prostu nic. Nic, nieważne. Tak szczerze, potężny ten kot. Super. Ten odcinek też jest gruby. Ja go kocham trollować. Widzowie, wy nawet nie wiecie, jak jego jest fajnie trollować. To jest najlepsza osoba do trollowania, jaka istnieje. Dobra, ale nieważne. To jest właśnie, to jest najpiękniejsze. Bo dobra, to już się musi liczyć. Nie da się, to jest najgorzej. O, już jest, o, spoko. Chociaż mikroport oddaj. <laughs> Dobra, dobra, nie oddawaj, jeszcze jesteś przydatny, chodź. Nie, nie o to chodziło, Ami, nie o to chodziło. Boże, on mnie naprawdę wykończy. Będzie z 10 minut tego nagrania, może z 5. Nie wiem, to będzie dość krótki film, głównie dlatego, że jest intensywny. Jeszcze jakieś tam przebitki wbiję, żeby nie było za nudno. Jakoś to wycinać. Ja ci wszystko wytłumaczę. <laughs> No i po challenge'u. Ale to jest najlepsze. Ej, widzowie, widzowie, słuchajcie. O, widzowie, słuchajcie. To jest najlepsze, że jednocześnie są dwa albo trzy rzeczy w tym odcinku. Pierwsze, troluję Amiego. Drugie, nie troluję Amiego. I trzecie, on nie wie, co się w ogóle dzieje, przez to, że ja go jednocześnie troluję i nie. Wow, a myślałem, że już jest. Dziwne. No trudno. Idziemy dalej. Na pewno nie chcesz? Nie, dobra, już za późno. Nie. Yeah! I na samym końcu musiało się to stać. Nie wiem, ile on zarobił na tym odcinku, ale trudno. Co? A czemu tak sądzisz? Poniekąd. Dobra, czas ci powiedzieć, a mi o co chodzi. Proszę tutaj nagrać, chodź ze mną, siądź sobie na ławeczce. I nagraj tak, wiesz, na dwójkę. Siądź koło mnie. Włącz mikroport.
Ogólnie Ami, jak to Ami, musiał czegoś zapomnieć i nie wziął sobie maski swojej ukochanej i z racji tego, że nie chce nam się tyle blurować i robić tym akcji, więc będzie po prostu siedział plecami do odcinka. Zobaczysz, dlaczego dzisiaj jestem taki zły, a jednocześnie szczęśliwy. Dobra, odwróć się plecami, a ja ci nagram. Wyjdź w swoje konto bankowe, przelicz sobie, ile dostałeś. To se przelicz.
3 hours later.
11 po 10 zł. Dostałeś 110 zł. I uwaga. Koncept odcinka był bardzo prosty. Lekko zaczerpnięty ze starych odcinków Friza. A mianowicie, za każdym razem, gdy Ami mnie rozśmieszył, dostawał 10 zł. Dlatego kazałem mu cały czas nagrywać. I wszystko. Jak się z tym czujesz, Ami? I właśnie z tym odcinkiem kończy się ten challenge, w sensie z tym miejscem tutaj. Miał być dłużej, ale jak zauważyłem, ile razy ja się zaśmiałem z jakiejś głupoty Amiego, to stwierdziłem, że ja zbankrutuję prędzej niż nagram ten film. No. Także pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, <laughs> komentować i lajkować, bo będzie więcej takich odcinków na Amim, gdzie będziemy go prankować w różny sposób. Czasem bardzo chamski. Dobra, never mind. Trzymajcie się, widzowie. Do usłyszenia i narka.